Witam bardzo serdecznie. Oto szybko tak wyniki konkursu. Odpowiedzią na wynik konkursu, czyli ilość kilometrów, jest to 21 424 i 5 pierwszych miejsc osób, którzy udzielili taką odpowiedź. No o dziwo nie było aż tak dużo bliskich trafień. Aż się zdziwiłem, bo trochę liczenia było, no ale dobra, przechodzimy do rzeczy. Miejsce piąte. Gracz o niku mikstaf z S4. Pomylił się o 1076 km. Miejsce czwarte. Gracz z S5 McHappyJP, MCHPJP, McHappyJP, który się pomylił o 992 km. Miejsce trzecie na S5 z S5 gracz o niku ADRIANXF, który się pomylił o 941 km. Miejsce drugie z S2 poloczat22, który się pomylił o 798 km. No i miejsce pierwsze, jedno właśnie takie najbliższe trafienie, z S4 gracz o niku ZPICUS, nie wiem jak to się czyta, czy to ZPikuś, czy ZPICUS, który się pomylił o 78 km. Także ZPikuś z S4 otrzymuje auto unikatowe. Także bardzo Wam serdecznie gratuluję wszystkim. Mam nadzieję, że konkurs był w miarę Wam się podobał. No i następny będzie za około miesiąc, a może nawet półtorej, ponieważ dzisiaj właśnie w nocy wyjeżdżam. Nie będzie mnie przez 2 tygodnie. A po powrocie właśnie, no zanim wyjadę, to znowu kolejne 2 tygodnie, zanim wrócę, no to około gdzieś półtorej miesiąca będzie kolejny konkurs. Także pozdrawiam Was, udanych wakacji, do zobaczenia, hej!